Witam bardzo serdecznie, jestem Promil, to jest prawdopodobnie ostatni odcinek z tej serii, gdzie budujemy rakietę, czyli Subnautica.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Jedna odchodzi tu. Przyszedłem po kostki jonowe, ale no...
Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Strasznie gówniane by było nie odwiedzić jej, no. Biedna matrona. Matka lewiatanów cesarskich. Jeśli nie widzieliście ostatnich odcinków, to musicie koniecznie obejrzeć, bo to jest mega przykre. A my dziś budujemy, kończymy rakietę. Mam taką nadzieję. Ach, prawie. No, wyjdź. No, mam pecha. Dobra, widzowie. Wreszcie robimy główne zbiorniki paliwa. Zapas paliwa Neptuna. Let's go. Nic mnie nie zestrzenia, nic więc zajebiście jest. Mogę skanować swoją rakietę? Nie. No go. Yeah. Ah. Jest, pisze tam Neptun. Yeah. Yeah, yeah, yeah. I albo to jest koniec, albo jeszcze będzie róg. Ale no, będzie jeszcze róg. Neptune. Yeah. Jest jeszcze jedno. Kokpit Neptuna. Oj, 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 oj. Nie powinno być tak ciężko to zrobić. Idę, biorę się za to. Ej, nie sądziłem, że mi się cyklop jeszcze przyda, nie? A normalnie jest tu potrzebny. I normalnie bym tego nie skraftował, ale tu skraftowałem. Dobra, jeszcze tylko muszę popłynąć po miedź. Tego koralowca stołowego i tytan. Dobra, i ostatni element robimy. 9 minut przed północą. Yeah. Lecimy, let's go. Jeszcze się prześpimy, by był dzień, by ładnie było. I no. Jest dzień. Widzowie, patrzcie, jeszcze wam coś pokażę. Zapiszmy grę. Wyjdę na chwilę do menu, wam coś pokazać.
Patrzcie to. Bo to jest zajebiste. Patrzcie, normalnie tu są moje pojazdy. Jest Simow, Cyklop, Prawn i rakieta. Zajebiste. Dobra, wbijamy. Gra ogólnie powinna się ukończyć w 30 godzin. Ja na świecie mam ją ukończoną w 20. Więc no. Tak dużo, no bo tak naprawdę w 3 dni to chyba zrobiłem. Więc no. Pożegnajmy się z tym pięknym miejscem. Moim łóżkiem, kotkiem. No i oczywiście nieskończoną bazą, hech. Moimi rybkami w akwarium. Moim pięknym maluszkiem, przytulaskiem. Żegnaj, przytulasku. Żegnaj, bazo. Piękna bazo. No dobra, to jest mi niepotrzebne. Żegnaj, bazo. Żegnaj, cyklopie. Służyłeś wiernie, ale jesteś słabym pojazdem. Żegnaj bazo, którą zbudowałem w 7. odcinku, która jest prześwietna. Żegnaj prawniku. Czy tam prawniku, który jest po prostu prześwietnym robotem. Pokochałem go. Żegnaj przytulasku. Ja go wypuściłem. Spoceniowałem go, zrobiłem misję. Żegnaj pułapko grawitacyjna. Żegnajcie rybki, żegnaj świecie. I ostatnia wejdźmy do tej kapsuły ratunkowej po długim czasie. Ale to jest nostalgia. O kurde! Mogą to nie craftować. Oj, to narzędzie, którego w ogóle nie użyłem. XD. Dobra. Żegnaj, żegnajcie waypointy. Żegnaj wyspo 1, wyspo 2. Zaginiona rzeko. Biomie wulkaniczny. Kurde, się wystraszyłem. Żegnaj Auroro. Idziemy kończyć Neptuna. Aj, Szczerze przykre. Tyle tu zrobiłem i teraz koniec. Ale no trzeba, no. Go. Yeah. Tak jest, Neptun. Neptun doda ci skrzydeł. <laughs> Pyk. Ale to było głośne.
Neptune 1 rocket online.
Neptun został skończony. Oficjalnie nasza rakieta, nasza wieża, nasza rakieta skończona. Czas robić to, co zrobić powinniśmy. Czyli nadać jej naturalnego koloru. Neptun jest oficjalnie skończony i jestem już gotów, żeby stąd odlecieć. Wow. Yo, lecimy zapisik. Co? Ej, co to jest? Ty, co to jest? A to moje ziomeczki. Co one robią? One nigdy tak nie robiły. Dobra. Żegnajcie, ziomeczki. Ostatni raz wszedłem do tej wody. Żegnaj świecie, żegnaj gro. Ale zajebista była ta seria. Dobra. Zwłaszcza taki maraton. Gdybym zaczął, nie nagrywając na to pierwszego odcinka, to by było lepiej. Przykre. Ale cieszę się. Czas tu wejść. Trzeba porobić screeny tego, czego się dokonało i wchodzimy do rakiety. Debil. Chciałem zamknąć drzwi. Systemy hydrauliczne.
Pressurizing hydraulics.
Nie mam pojęcia, co zrobiłem. Nie mogę tego wyłączyć już. Pojemniki normalnie. Ej, no, zajebisty system łączności. To chyba muszę włączyć.
Communications systems array active.
Siecz pomocniczy. Go.
Auxiliary power unit online.
Lecimy na górę. Ah, coś pięknego. Jest, tak! Robimy kapsułę czasu. Yeah. Dawajcie, chipsy, dwie sztabki złota, jedną butlę. A, wszystko musi być. Dobra, to... Albo i nie musi. Dobra, to jedną butlę. Obraz. Ojej, co by tu dać? No chyba tego ziomeczka dodam. <laughs> Gotowe.
Time capsule ready.
Co mam tu zrobić?
Time capsule ready.
Tyle chyba. Do czasu gotowa, okej. Save'ik ostatni i główny procesor.
Primary computer systems active.
Wszystkie systemy w pełni sprawne, działają wszystko. Tak jest.
Life support systems online. All systems are go for liftoff.
Rakieta jest gotowa. Widzowie, my też jesteśmy gotowi. Żegnaj, gro. Ostatni save. No i ostatni screen. Żegnaj. Pozostaw tylko kapsuły czasu. Stwórz i wypuść kapsułę czasu. Podążać wśród gwiazd. Wystrzel rakietę Neptun. Jest!
Ready to launch on your command, Captain.
12:01. Skończyłem grę o północy.
Launch in 10, 9, 8, 7, 6, 5,
5, 4, 3, 2, 1.
1. Time capsule jettisoned.
Wow.
Caution, approaching orbital debris field.
O kurna. Powtórka z rozrywki.
Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver.
Wow.
Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in 3, 2, 1.
2, 1. Multiversum, wymiar kwantowy. Wow.
What is a wave without the ocean?
O.
A beginning without an end. They are different, but they go together. Now you go among the stars, and I among the sand.
Nie.
We are different, but we go together.
Prawda. Prawda. Żegnaj, matko Lewiatanów cesarskich. Ukończyłem grę. Jest! O Boże. Ale się cieszę. Dobra, no to czas podsumować. Ja jeszcze sprawdzę, czy mam platynkę. Jest platyna. Gra ukończona na 100%. Wszystkie 17 achievementów. Ale muza dowalona. Ej, zajebista muzyka. Dobra, więc tak. Moja ocena gry to jest 9 na 10. Bardzo mi się podobała. Chociaż nie, 8 na 10, ponieważ strasznie monotonna w pewnych momentach i to, że musisz latać w kółko w te same miejsca i latać i się wracać, latać i się wracać. Nie, to jest po prostu masakra. Jeszcze ten tytan, ta miedź, ta rzeka, o Boże, szkoda gadać. Mamy platynę, udało się, jest platyna i bardzo mi się fajnie grało, bardzo mi się podobało. Trzydniowy maraton i gra skończona w 20 godzin na save, tak jak widzieliście, więc dziękuję bardzo serdecznie za tę serię z tej gry. Mam nadzieję, że wam się podobała. Mi się podobała. Zostawiacie łapki w górę, suby, wbijajcie na mojego Xa, na społeczność.
Zajebiście, nie? Spodziewajcie się na pewno już niedługo serii Subnautiki Below Zero, a niebawem w przyszłości Subnautiki 2. Oczywiście jak wyjdzie. Nie wiem, czy są tu gdzieś Polacy, ale ta muzyka była zajebista, naprawdę, nie? Uff, cieszę się, że mam platynę, że mamy tą platynkę i nawet całe napisy przejrzeliśmy. Co ma po napisach?
Welcome home to Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of 1 trillion credits.
O, jak miło. Jest, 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 jest. Jest i mój save. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za tę grę. Ja już mogę ją w końcu odinstalować na wieki. Bardzo mi się podobała. Co, może kiedyś seria na modach? Kto wie, jeśli będziecie chcieli. Teraz lecimy do Subnautica Below Zero. W sensie za jakiś czas oczywiście. Ja teraz sobie już polecę, nagram pierwszy odcinek. Uff. Muszę odpocząć, zrobić sobie trochę przerwy od tego podwodnego świata, ale ta gra jest zajebista. Bardzo mi się podobało. No i co? Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych seriach. Dzięki. Subnautica. Do zobaczenia. Eluwina.